Halo, szybko wychodźcie wszyscy z domków!
Dave, co się stało?
No właśnie, o co chodzi? Czemu ty tak krzyczysz?
Chodźcie jak najszybciej, bo wyszła nowa piosenka Pimpka i Luczka, a mianowicie Kości!
Ale fajnie, gdzie jej przesłuchamy?
Musimy iść do kina, ale e, dlaczego nie ma jeszcze z nami Maksia? Maksiu, chodź tu!
Czemu wy się tak drzecie? Chciałem spać.
Nie możesz teraz spać, bo wyszła najnowsza piosenka. Musimy iść wszyscy do kina i ją przesłuchać i dać reakcję.
Oju, no co ty gadasz? W takim razie chodźmy.
No to w drogę.
O ja, zobaczcie, na ekranie już jest ta najnowsza piosenka.
Dobra, chodźcie szybko, musimy ją odpalić jak najszybciej.
Chodźcie, staniemy sobie tutaj bliżej, to będzie wszystko lepiej widać.
Ja, jaki wielki ekran, nie mogę się doczekać.
Szybko, szybko odpalajcie.
O ja, zobaczcie, ale bardzo ładne domki. Ej, one wyglądają praktycznie jak te nasze.
No, mają takie same główki jak my tutaj.
Ej, faktycznie, odgapili od nas te głowy.
Dobra, odpalam dalej, zobaczymy, co będzie dalej.
Ej, ale czemu ten piesek się tak dziwnie rusza?
Ej, faktycznie, ten piesek się rusza inaczej niż my. O co tutaj chodzi, Maksiu?
Może ten piesek jest po prostu głodny.
W moim czerwonym domku mam tylko czerwone rzeczy.
Patrzcie to! Wszystkie rzeczy są czerwone! Jak on to zrobił?
On to zamienia tak jakby dotykiem.
Ej, zobaczcie, jakie on ma pazury! Myślicie, że to jest groźny piesek?
Nie, myślę, że na pewno nie. Ja znam Pimpka i on jest normalny.
Dobra, puszczam dalej, bo jestem ciekaw, co będzie później.
Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci.
Ale jak na czerwono? Przecież zachód słońca jest pomarańczowy.
Co ty gadasz? To się miało po prostu rymować, nie słyszysz? Przecież tak jest zawsze w piosenkach.
Skończę już gadać, pójdźmy dalej.
Dobra.
Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie
Ej, tam był awatar! Taki jak ma na YouTubie Pimpek. Patrzcie, cofnę i zobaczcie. Uwaga, tutaj na ścianie na lewo.
Szukam moich kości,
O, patrzcie, to jest profilówka od Pimpka na YouTubie.
Ale fajnie, my też sobie musimy takie zrobić.
Wera, przecież ja mam coś takiego na swoim kanale. Nie widziałaś?
No widziałam, no ale ja nie mam.
Musisz nam je koniecznie kiedyś założyć.
powiedz mi, gdzie one są. Pokochałem
Ej, my mamy takie same meble. Maksiu, przecież ty masz chyba nawet takie w swojej główce.
Dosłownie takie same, tylko innego koloru. Moje są brązowe.
Ja bym nigdy nie chciał mieć brązowych, ja zawsze wolę zielony, a ty, Wera?
Ja wolę pomarańczowy.
Puszczam dalej, Szymek, jesteś gotowy?
No jestem, jestem.
kości, gdy miałem niecały rok.
Jo, patrzcie, to jest zdjęcie jak mieli tylko rok. Ej, to musiało być bardzo dawno temu. Ile oni w sumie mają lat?
No nie wiem, pewnie z pięć, nie?
Mi się wydaje, że oni mają co najmniej powyżej pięćdziesięciu.
Jakie pięćdziesiąt? Przecież oni są młodzi, nie mogę słuchać tych głupot.
Jak miałem niecały rok, to pokochałem niebieski. Ale
Ej, ja nie znam żadnej osoby chyba, co lubi niebieski kolor, wy znacie?
Ja nie znam.
Jak to? A Wojan to co? Różowy lubi?
Ej, no właśnie, przecież Wojan lubi niebieski. Patrzcie, jakie mają śmieszne smoczki, jakie czapeczki. Ej, oni mieli chyba wtedy nawet urodziny.
No tak, no przecież to wspomnienie z tych ich pierwszych urodzin, nie?
czemu nie czerwony? No bo Od niego jest lepszy.
Ej, jak myślicie, jaki kolor jest lepszy, niebieski czy czerwony?
Według mnie niebieski, bo smerfowe lody są najlepsze.
Ja też o wiele bardziej wolę niebieski, bo my na przykład mamy takie niebieskie kropki koło ników, nie wiem czemu.
A ja wolę czerwony.
A czemu wolisz czerwony?
No bo, no bo tak.
A ja wolę niebieski, dlatego że Vera lubi czerwony, a ja nie mogę się z nią zgadzać.
Dobra, puszczam dalej, zobaczmy, jak się skończyła ich kłótnia.
W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń. Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina.
Czyli co, chyba się nie pokłócili o te kości i o ten kolor, no bo w końcu łączą ich kości.
No właśnie, a ja to w sumie nigdy się z nikim nie pokłóciłem o takie rzeczy.
Nie no, przecież to jest niemożliwe, każdy się kiedyś kłóci. Szymek, kiedy dziś ostatni raz pokłóciłeś?
Jeśli dobrze sięgam pamięcią, to około dwunastu lat temu.
Co ty gadasz, Szymon? Przecież my się co chwilę kłócimy.
Dobra, to nie jest ważne teraz, zobaczmy, co będzie później. Ale fajny refren, ej, podoba mi się i patrzcie, na jego głowę spadają kości.
O nie, tyle żeby mu się nic tam nie stało.
Zobaczmy, czy mu się coś stanie. Jo, ej, on robi takiego aniołka jak w śniegu, tylko w kościach. Robiliście tak kiedyś?
Pewnie, ja co rok tak robię.
Ja już tak nie robię, bo jak tak robiłem, to byłem chory.
Ja w sumie już tak nie robiłem z dziesięć lat, dobra, oglądamy dalej. Jej! On żong, widzieliście? On żonglował tymi kościami jak jakiś akrobata. Byłeś kiedyś w cyrku? Widzieliście kiedyś coś takiego?
No jasne, byłem w cyrku, tylko co tam nie robił to Pimpek, tylko taki fajny clown.
Ja bardzo boję się klaunów, kiedyś widziałem horror z klaunem.
A ja nigdy nie byłam.
Ej, zobaczcie, on ułożył taką wieżę z kości. Ja to kiedyś robiłem z kart, ale mi się niestety cała rozwaliła.
Aj, bo ty nie umiesz tego robić, to trzeba technicznie, powolutku układać karty, tak jak Pimpek kości.
O nie, ale zobaczcie, też mu się rozwaliło już całe.
No niestety, a jak oceniacie w ogóle jego piosenkę?
Mi się mega podoba, chyba będę od teraz słuchać jej codziennie.
Ja to w ogóle ją sobie ustawię chyba na budzik.
Co wy gadacie? Przecież ona nawet się jeszcze jakoś mocno nie rozkręciła. Dobra, oglądajmy dalej, bo to jest dopiero pięćdziesiąta czwarta sekunda. Ej! Wy widzieliście ten dom? Widzieliście ten dom z kości, co się pojawił? Patrzcie, jaki fajny. Ej, my nie mamy takiego domku u nas.
Ej, no to musimy zrobić, ale z czegoś innego.
Tylko pytanie, gdzie my ten domek postawimy? Przecież my już w ogóle nie mamy miejsca.
Zawsze się znajdzie miejsce na nowe budowle.
Patrzcie, ile on ma tych kości w dłoni, jak one mu się wszystkie mieszczą. I kolejne spadają z nieba, przecież to jest wręcz niemożliwe. Kto by chciał normalnie tyle kości?
No właśnie, ale patrzcie, jak oni w ogóle potrafią tańczyć. Przecież ja nigdy tak nie tańczyłem.
Jak nie? Zobacz, jak ja potrafię szybko biegać, na pewno też tak potrafisz.
Niestety nie, mama mnie nie nauczyła.
Ja potrafię tylko zrobić taki fajny ukłon.
Ej, jak ty to zrobiłeś? Vera, ty umiesz takie rzeczy?
Ja umiem tylko coś takiego.
Ej, co to jest? Co ona robi? Przecież ty wyglądasz, jakbyś się skradała.
No właśnie, wyglądasz mega śmiesznie, Weronika.
Dobra, odpalmy dalej piosenkę.
Patrzcie, ile oni tam dołków zrobili. Myślicie, że znaleźli tam jakieś skarby? Ja kiedyś znalazłem.
Myślę, że na pewno jakieś kości. A Dave'o, co znalazłeś?
Całe pięć złotych i było zakopane bardzo nisko, było aż metr pod ziemią.
Ja kiedyś też znalazłem starą puszkę coli i ją dopiłem.
Nie mam dość, dość,
Patrzcie, Luczek też ułożył cały dom, ale też mu się rozwalił. Oni chyba nie potrafią układać tych domków z kości. Ja robiłem to kiedyś z kart o wiele lepiej.
Cały dom. Wychodzę na spacer i mijam kolegi chatę.
Ej, widzieliście? On miał jakąś taką fajną koszulkę.
Ej, też bym taką chciał, tylko że z Wojana.
A ja bym taką chciała ze mną samą.
Ej, no właśnie, musimy kiedyś zrobić takie koszulki, ale to może kiedyś.
Widzę w oddali patyka, może to jednak kość.
Ja nie mogę, oni cały czas o tych kościach, już nie mogę tego słuchać.
Ej, no prawda, w sumie cała ta piosenka to jedna wielka kość, no ale w sumie ona się tak nawet nazywa.
A, dobra, już skończcie gadać. Słuchajmy dalej.
Pyszna kość. Podchodzę bliżej, wtedy dokładnie zobaczę. A Pimpek mnie wyprzedza i wyrywa mi ją z rąk. No co?
Ała, patrzcie, on spadł! Ciekawe, czy sobie zrobił krzywdę.
Zrobił krzywdę, ale patrz, ten pimpek zabrał mu tą kość i go zepchnął.
To nie było miłe zachowanie.
Oddaj mi to! Nie, jest moja! Przecież pierwszy tu biegłem, no i
Ej, jak myślicie, czyja powinna być ta kość? Ja myślę, że ona powinna być Luczka.
Mi się też tak wydaje.
No ja myślę, że to była kość Luczka i on mu ją po prostu zabrał.
Zobaczmy, może mu ją odda, może chciał zrobić coś innego.
pierwszy widziałem ją. No to co? Przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój dom.
Ej, w sumie to trochę zmienia postać rzeczy, skoro leży na jego trawniku, no to e, kto ma teraz rację, Szymek?
Moim zdaniem powinni się tą kością podzielić.
Ale przecież kości nie da się złamać na pół, jak ty byś to niby zrobił?
Oj, no przecież wi widać, że to są psy. Przegryzłyby sobie na pół i by się podzielili.
O nie, o nie, ona nam spadła! Znów gonię kość, kość i nie mam dość, dość. Chcę
Ej, ale refren jest naprawdę bardzo fajny, jak wam się podoba?
Mi się mega podoba, już nie mogę sobie go z głowy wybić.
Według mnie to jest jeden z najlepszych refrenów na polskim YouTubie.
Też tak myślę, zobaczmy, jak się skończy.
tylko kość, kość, chcę tylko kość. Gonię cały dom.
Ej, dobra, ta piosenka jest mega fajna, każdy z nas teraz musi dać ocenę. Ja oceniam tą piosenkę na dziesięć na dziesięć, a teledysk na osiem na dziesięć, no bo jednak te postacie były takie trochę dziwne.
Moim zdaniem ta piosenka nie zasługuje na mniej niż jedenaście na dziesięć. Arcydzieło.
A ja bym dał osiem, bo za dużo było tych głupich kości.
Ja oceniam też dziesięć na dziesięć, ta piosenka była mega.
Napiszcie w komentarzu, widzowie, na ile wy oceniacie piosenkę Kości.